Kolejny oszust O L X-a sprzedający wtryski. Salam alejkum, o nie, przepraszam, Salam alawadach, tak się nazywa gość. Po angielsku gaworzy sobie, na polskim numerze telefonu, lokalizację podano ma Katowice. Mówi, że jest z Arabii Saudyjskiej, z Dubaju, ale ja podejrzewam Pakistan. I jestem zdziwiony, o dziwo, technika poszła do przodu. Drukarka trzy D wydrukowała nowy plastik, ale niestety Salam alejkum nie wiedział, że ta liczba tutaj dwanaście, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt sześć ma być datą, więc może i dwunasty, nawet nie dwunasty rok, bo wtryski zaczęto produkować indeks jedenaście e, chyba w marcu dwa tysiące trzynastego, więc ewentualnie powinno być trzynaście i tam zero trzy marzec, a nie czterdzieści pięć. No i sześćdziesiąt sześć, tak? Nie mamy sześćdziesiąt sześć dni w miesiącu, a wszystko pozostałe w miarę się zgadza. Także jestem zdziwiony. Wtryski są oryginalne, w sensie konstrukcja jest oryginalna, ale jest wycezelowana czyściutka. Nie ma nawet tego mm, osadu, który jest na fabrycznych wtryskach, powstający z, e, ze zgrzania tych wtrysków. Także to kolejny dowód na to, że, że było coś tutaj grzebane. Końcówka jakaś dziwna jest, zdjęcie jest niewyraźne. Ponad uszczelką coś tam <laughs> sobie jest. No i macie je w super cenie tysiąc pięćset złotych za cztery sztuki. Wow! Jest lepszy ode mnie. I nie mamy części, tylko cześci. Nowa, oryginalna cześci. Więc jak chcecie po-, pogadać sobie z Pakistańczykiem, przypuszczam, albo z panem z Maroko, no to zapraszam. Telefon jest podany. Myślałem, że nie będzie odbierał, ale o dziwo odebrał. Zaczął gadać po angielsku ze mną. No, tu macie nawet na raty, możecie sobie u niego wziąć wszystko. Także jest git. Bądźcie ostrożni. Oczywiście omijajcie takich sprzedawców. Zapraszam do mnie po nowe wtryski. Szczegóły w opisie filmu. Najnowszy indeks jedenaście, który można mieszać z wszystkimi pozostałymi indeksami. Mówimy o wtryskach zero czterdzieści osiem, końcówce numeru do N czterdzieści trzy, N pięćdziesiąt trzy, a te do N pięćdziesiąt cztery też mam w sprzedaży. Pozdrawiam serdecznie.